Dodam teraz na szybko rezerwację. Zmienię jej numer kortu i ostatecznie ją odwołam. I przejdziemy sobie w tej chwili do zakładki dzień po dniu. Jest to odzwierciedlenie rezerwacji z grafiku, tylko że w postaci listy. Oprócz tego dodatkowo na takiej liście widać też rezerwacje, których już nie widać danego dnia na grafiku, ponieważ albo została ta rezerwacja przeniesiona, albo została odwołana. I tu mamy przykład takiej rezerwacji, która najpierw była na korcie pierwszym, potem była na korcie drugim, a potem została odwołana. Listę dzień po dniu można sobie przeglądać każdy dzień z osobna, tak jak grafik, zmieniając kalendarz. Rezerwacje, które są widoczne na grafiku, są wypisane czarną czcionką. Rezerwacje, których już nie widać na grafiku, są oznaczone jako, jako szare. Rezerwacje rozliczone, ale niezrealizowane też znikają z grafiku i są oznaczone na pomarańczowo. Przy takich rezerwacjach, które zniknęły, jest informacja, kiedy pracownik to robił. W przypadku rezerwacji odwołanej, jeżeli to jest odwołanie na mniej niż dwadzieścia cztery godziny przed, to dodatkowo jest jeszcze wykrzyknik, czyli zostało to odwołane późno, być może za późno. Dodatkowo na takiej liście możemy sobie też zaznaczyć rezerwację i te rezerwacje w jakiś sposób sobie odwołać albo przywrócić, zaktualizować cenę. Możemy też wyświetlić sobie raport takich rezerwacji, a także yy, sprawdzić, kiedy dana rezerwacja przez jakiego pracownika została dodana, kiedy została niezrealizowana, kiedy była edytowana, odwołana, przywrócona.